Modlitwa o uwolnienie. Panie, Ty jesteś wielki, Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Ojcem. Ciebie prosimy przez wstawiennictwo i pomoc Archaniołów Michała, Rafała i Gabriela, aby nasi bracia i siostry zostali uwolnieni od złego ducha, który uczynił ich niewolnikami. Wszyscy święci, przyjdźcie nam z pomocą od niepokoju, smutku, obsesji. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie, od nienawiści, nierządu, zawiści. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie, od myśli o zazdrości, gniewie, śmierci. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od wszelkiej myśli o samobójstwie i poronieniu dziecka. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od popadania w rozwiązłość cielesną. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od rozbicia rodziny, od wszelkiej złej przyjaźni. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od wszelkiej formy czarów, uroków, guseł i od wszelkiego zła ukrytego. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Panie, który powiedziałeś, pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Przez wstawiennictwo Dziewicy Maryi uwolnij nas od wszelkiego przekleństwa i spraw, abyśmy się cieszyli Twoim pokojem przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.